Witam wszystkich dzisiaj tak bardziej z ciągnika i witam wszystkich w kolejnym odcinku z naszej serii Od Komuny do Fortuny. Na samym wstępie hashtag wycinka, a ja daję ci serduszko. A co ja teraz robię? Lecimy sobie na nowy nabytek. Niestety musiałem wziąć 5000 kredytu, żeby go kupić, więc zaraz zobaczycie, co ja kupiłem. Trochę daleko mam do tego, niestety, ale musimy jechać. Kupiłem taki mini lasek, z którego wytniemy sobie drzewo i z którego mam plan zrobić pole. Tak, będziemy sobie z niego robić pole. Na razie to jest las, taki bardziej lasek. Ale myślę, że jak za 19 tysięcy było warto. Wziąłem 5000 kredytu, bo jeszcze musiałem piłę motorową kupić, a miałem 15 na koncie. Więc dobrze jest w miarę. Postaram się go jak najszybciej spłacić. O Boże, trochę wyhamuję, bo zaraz urwę. Postaram się go jak najszybciej spłacić. Gdy tylko sobie to drzewo sprzedam. Boże, zaraz coś urwę, nie? Najgorsze, że 60 nie daje rady, nie? Ła. Ciężki podjazd. Z pustym nie daje rady, to jestem ciekawy, co będzie z pełnym. No ale dobra, jakoś się pomału wtarabanimy, że tak powiem. Najgorsze będzie zjeżdżać później, żeby te kłody się nie spadały. Ale może się uda, żeby było ok. W sumie na tartak będę jechał, więc no zobaczymy. Taki mnie naszedł pomysł, żeby właśnie nowe pole sobie zrobić. Nie będzie jakieś ono wielkie, ale myślę, że to, co zrobimy na drzewie, a zawsze można później ten areał sprzedać i wyjść na czysto na przykład, bo niektórzy nie lubią, jak mają tak zwane zakrzeczone takie te tereny. No zobaczę, albo zrobię z tego pole, albo to sprzedam potem. O. Dobra. Tutaj cały czas jedzie prosto, tylko żebym nie zabłądził, już widać drzewka. Będziemy sobie wycinać je. Powolutku. Trochę zwolnię, bo jak tam wpadnę, to zaraz z bramą wyjadę. I widzicie, ogrodzone, więc to jakaś szkółka chyba była. Nie wiem, mi się to okazyjnie udało trafić. A ten teren nie jest wcale taki mały, patrzcie. O, jest go całkiem sporo. Myślę, że nawet większe to pole by było, jeżeli będę robił z tego pole od tego, co mam teraz. No i co, chyba sobie po kolei będziemy ścinać. Jak najniżej trzeba.
Co się stanęło? No comment. A, to są takie ala liście też. No to dobrze. I chyba będę sobie od razu próbował ładować. O, lekkie, lekkie. Ale na wóz tego i tak nie załaduję, bo jest za długie. Będę gdzieś chciał takie. Ła, piła nowa to tylko wziu i poszło. Czekajcie, wjadę sobie 60. Pytacie czemu akurat tutaj mi pasuje? No bo zarobię sobie na drzewie. Na drewnie znaczy. Po pierwsze, a po drugie, jeżeli tego nie sprzedam, a areał jest w miarę ładny, to sobie zrobimy... Łe, to sobie zrobimy z tego pole i też wyjdziemy na plus. Trzeba kombinować, żeby jak najwięcej zarabiać i jak najmniej wydawać. Dobra. Wtedy to się będziemy rozwijać w miarę. O, będę chyba po kolei ścinał. No. Tutaj też taki bug będzie? Nie, tu nie było. Ale się za to nie chcę obalić. No wywal się. Dobra, tu sobie przekroję go. Serio, nic? O, dopiero poszło. To dalej stoi? Dobre. Czekajcie. Tutaj kamerę mam wgraną i trochę się to będzie bugować. Już tego nie będę przecinał. Czekajcie, przecież mogę tak o zrobić. O właśnie. O. Myślę, że sobie tutaj z 5 wozów to na luzie. Ale to też nie będę wszystkiego w tym roku. Znaczy w tym sezonie. Chociaż w sumie zobaczymy, jeżeli nie będę miał nic do roboty, to tak to wytnę cały. Na przykład na tam speed game'ach będę wam robił. Czy poza odcinkiem.
Bo to trzeba jednak, jak już kupiłem, trzeba zrobić tak, żeby ta ziemia przynosiła zyski. Najpierw chcę, żeby mi się zwróciła. Dałem za nią właśnie te 19 tysięcy. Serio jeszcze? To się spali. No, mówiłem. Będę musiał tu odciąć kawałek. O, właśnie. Myślę, że sobie za to drzewo zarobimy spokojnie z te 5000, więc kredyt spłacimy. Jak dobrze pójdzie, to nam się cała działka zwróci. Chociaż wolę nie zapeszać. Coś strasznie dziwnie te drzewa porobił. Tak jakby tnął się na bok. Kolejne się nie chce wywalić. Naprawdę? Dobra. Tak je zetniemy. Zabiłoby mnie. I powolutku tniemy. I później sobie po prostu te korzenie pousuwam. A reszt i zaoram. Będę musiał tylko korzenie nie wiem, albo powrywam, albo widziałem, są takie specjalne maszyny. Nawet chyba tutaj w PGR-ze jedną mają, która przyjeżdża i tak jakby nie wyrywa, tylko wiecie. No, są takie zęby i to wycina, tak jakby wióry robi z korzeni. Może bym się dogadał, to może by mi zrobili to. Dobra, easy. Ohoho. Wycinka idzie jak miło. Czekajcie. Wytnę sobie teraz. Chcę takimi pasami jakby wycinać. Dobra. Mam nadzieję chociaż, że te krzaki... No nie, na pewno są. To ściąłem, czy nie? No, a jak? Dobra. Będzie to strasznie ciekawe wyglądało, jak będę wracał z tym wozem. O, to. Chociaż jestem ciekawy, czy na tym odcinku sobie wrócę, czy nie. Pewnie tak, po prostu wytnę coś. <laughs> A wiecie, co sobie zrobimy?
Zrobimy sobie cięcie. Jak ja naładuję pełny wóz, to do was wrócę. Więc co, zaraz za niedługo do was wracam. Cześć! Dobra, witam po cięciu. Naładowałem cały wóz. Patrzcie, jak to wygląda. Jeszcze udało mi się tak załadować, żeby, wiecie, nie ciąć jakoś za bardzo niektórych. I teraz mam... Jeszcze coś by się zmieściło, wiadomo, jeszcze by się sporo zmieściło. Ale boję się, że 60 nie da rady pod górę. Czekajcie, bo tu pniaki są. Właśnie muszę na te pniaki teraz uważać. Bo jak ja bym wywalił ten wóz, to by chyba była tragedia. Powoli trzeba, bez pośpiechu. No, dość długi zestaw. Trzeba przyznać. Nie, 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 nie. Jakieś ugabugi. Muszę sobie pasy kupić. Mam nadzieję, że uda nam się dojechać. I nic nie zgubicie. Najbardziej to się boję tych kamieni tam. Wiecie co, ja tu sobie pojadę bokiem bardziej. Mniej zakamieniona. Ła. Tam chyba będzie trzeba 1 na godzinę jechać, nie? Tu sobie nie radę, to jestem ciekawy, czy on sobie pod... Nie, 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 bo tutaj są te krzaki takie mocne. Kolejny odcinek z katowania Ursusa. Dobra, jedziemy sobie. Trochę sobie zredukuję, bo tam na tych kamieniach to zaraz będzie leżał ten wóz. Dlatego trzeba w miarę, tak wiecie, na spokojnie. O Boże, ten jeden się ciągnie. Jak coś tam wypadnie, to w razie czego się następnym razem to weźmie. Gorzej jak sobie wóz się wywali. Muszę w pasy zainwestować, jechać do sklepu. Bo to jednak się przydatne okazuje. Mógłbym jechać po tym polu niby, ale jak się zakopię, to jeszcze będzie gorzej. Dobra, czekajcie. Pojadę sobie na takich, wiecie, minimalnych obrotach. Uff, ciężko, ciężko. Ale będzie pod górę miał ciężko.
Oj, oj, oj. Coś czuję, że nie będzie lekko. Się zastanawiam, czy jeszcze nie skręcić w pole. No dobra, może jakoś powoli przejedziemy. Czekajcie. No i naprawdę pomalutku. O, dobra. Na minimalnych obrotach, tylko żeby przejechać, nie? Bo tutaj zaraz będzie on leżał. A mi się nie widzi to. Znowu układanie go. Ale to się fajnie zachowuje, to muszę przyznać na tej drodze. Przychyla się. Nie, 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 nie wywal się, nie wywal się, nie wywal. <laughs> Szczerze, za każdym razem jak on tak się giba, to się boję, że zaraz będzie leżał, nie? Tu mogę zwiększyć, bo i tak tu już nie ma tych. A dobra, powoli sobie jedziemy. Zwiększę na maksymalny. Zobaczę, czy będzie cisnął. Nie, w miarę dał radę. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze powiem. Ja trochę zwolnię, bo zaraz będę leżał tutaj. <laughs> Dopiero sobie na asfaltówce przyspieszę. Jeszcze trochę wolniej. Dobra, musiałem sobie zdjęcie na miniaturkę zrobić. Tu się coś zbagowało i to drzewo całkiem tu weszło. Jeszcze kolizje są niedobrze ustawione z tego co widzę. Przynajmniej na tej przedniej. Też tak pod drewno robione, żeby właśnie czasami tak ten. Ale będę musiał pozmieniać. Zastanawiam się, czy nie wydać tego wozu po prostu... O, dobra. Czy nie wydać tego wozu po prostu jako... Wóz właśnie do drzewa, jako wóz do kostek, to tak i tak dalej. Bo on wtedy bym nie musiał robić niektórych rzeczy, które mi właśnie uprzykrzają życie aktualnie. Ale dobra, lecimy sobie jak najszybciej. Teraz zwiększymy sobie obroty. Nie ma co się opierniczać. Chociaż na zakręt to trochę zwolnię, bo może zaraz wylecieć.
Tutaj na zakręcie trzeba uważać, żeby nic nie zahaczyć. To jednak dość długa maszyna. Dość długi zestaw teraz. Ale oby dojechać do... Tak liczyłem, że ze 3 takie 4 wozy tam będą na luzie. O ile nie więcej, więc jestem ciekawy, ile za wóz zrobimy. Myślę, że tak z 2000, czyli z 6000 zrobimy na wszystkim. No, zaraz się okaże. Niech zarobię stówę za kłodę, to będę miał... Nie, no nie będę, nie ma tu 20 kłód. No ale zobaczymy. Czekajcie, tylko teraz jak tu się jechało, bo ja do końca nie pamiętam. Na tartak. Bo ja zahaczyłem o płot. Gdzie to było? Strasznie długi będzie ten odcinek, chyba że coś powycinam. Tu może? A nie, do środka, no tak. Zapomniałem jednej rzeczy wyłączyć. Nie tu? O. Co jest? No może i dalej, dobra. Tak, tu by wychodziły wióry, a tam deski, dobra. Nieważne. O. Jeszcze tu trzeba coś zrobić. Czekajcie, włączę chudy sobie. Od razu zobaczycie, ile kasy. 1500 zarobiłem. Trochę małe problemy miałem z programem, więc nie wiem, czy się nagrało. Jak widzicie, 1500 dostałem za jeden wóz. Czyli troszkę zarobimy sobie. A ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Siema!